W dwudziestą rocznicę powstania Centrum Języka Angielskiego Right Now, jednej z najstarszych i największych szkół językowych na Śląsku, pragnę zaprosić Państwa bardzo serdecznie na wielki test języka angielskiego, by udowodnić, że Żory znają angielski. Na pomysł przeprowadzenia testu wpadła szkoła językowa Homeschool z Białegostoku, która za pośrednictwem Stowarzyszenia na Rzecz Jakości w Nauczaniu Języków Obcych PACE, zrzeszającego znaczące szkoły językowe w Polsce, a współpracujące z Right Now, rozpropagowała tę ideę na skalę ogólnopolską. W Żorach test odbędzie się siedemnastego czerwca w niedzielę o godzinie jedenastej w kinie na Starówce. W tym to dniu, o tej samej godzinie, kilkadziesiąt miast w całej Polsce napisze test stworzony przez ekspertów wydawnictwa Macmillan, który określi poziom biegłości językowej Polaków według skali Common European Framework of Reference uznanej przez Radę Europy dla ujednolicenia poziomów językowych na naszym kontynencie. Najniższy poziom elementarny to A jeden, a najwyższy to poziom biegłości posługiwania się językiem obcym C dwa, który odpowiada poziomowi Cambridge Proficiency. Właściwy test jest więc przeznaczony dla osób od trzynastego roku życia, ale zgodnie z zamysłem pomysłodawców zapraszamy na test całe rodziny, gdyż dla dzieci od ósmego roku życia przygotowano specjalny test poziomujący odpowiedni dla uczniów w tym wieku. Right Now przy wsparciu hojnych sponsorów przygotował dla uczestników także cenne nagrody. iPad, tablety, aparaty cyfrowe, kursy językowe i inne niespodzianki czekają na osoby, które wezmą udział w teście oraz konkursie przy rejestracji. Jednak sam test jest anonimowy, a wyniki testu zostają ujawnione jedynie osobie po zalogowaniu na stronie. By zarejestrować się na test, wystarczy odwiedzić stronę w w w kropka miasto żory kropka zna angielski kropka p l i przejść do panelu rejestracji. Strona generuje kod numeryczny dla każdej osoby i test w ten sposób jest pisany anonimowo, a jego wyniki są tajne. Jesteśmy też zaszczyceni, że patronat nad naszą częścią imprezy żorską objął prezydent miasta pan Waldemar Socha oraz będący mieszkańcem Żor wojewoda śląski pan Zygmunt Łukaszczyk. Razem z nami test będą pisać również osoby naszego miasta. Politycy, muzycy, artyści, sportowcy. Wszyscy oni chcą otrzymać rzetelną informację, jaki poziom biegłości językowej osiągnęli i zmierzyć się z innymi miastami.
Pozostało niewiele czasu, więc zarejestruj się już dziś. Wierzę, że żorzanie znają angielski. Udowodnijmy to sobie i Polsce. A potem zobaczmy, jak wypadła nasza wiedza względem innych miast na specjalnie stworzonej ogólnopolskiej mapie. Do zobaczenia w kinie na Starówce siedemnastego czerwca, godzina jedenasta. Jednocześnie nasi native speakerzy przeprowadzają na terenie Żor certyfikację punktów handlowo-usługowych w celu ułatwienia obcokrajowcom dotarcia do miejsc, gdzie mogą zostać obsłużeni po angielsku. Niestety ilość tych punktów w Żorach nie powala na razie na kolana, ale mam nadzieję, że zarówno test, jak i certyfikacja upewnią Żorzan w świadomości, że warto znać języki obce.